Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie na temat skrzyni PowerShift dwanaście biegów od ciągnika rolniczego Case Steiger dziewięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt. Pokażę w dzisiejszym filmie, jak te sprzęgła składać i jak one działają. Mam również materiał nagrany dużo wcześniej odnośnie części do tej skrzyni biegów, także zapraszam do obejrzenia tego materiału, a następnie wrócimy do montażu tych sprzęgieł i wyjaśnię jeszcze, jak to wszystko po kolei działa, także zapraszam do oglądania.
Części do skrzyni praktycznie mam wszystkie, ale wyszła mi jeszcze jedna rzecz odnośnie pęknięć piastki, bo miałem tam w komentarzu, żeby sobie kupić chemię do sprawdzania pęknięć. Ktoś mi też maila napisał odnośnie tej chemii, bo tak, piastki na te sprzęgła siedem cali to mam nowe zamówione, doszły do mnie. A tutaj mam teraz odnośnie sprzęgieł ośmiocalowych. I tak, praktycznie wydawało mi się, że już też mam wszystko. Kupiłem tą chemię do sprawdzania pęknięć, trochę inną niż mi tam podpowiadano, bo akurat tej nie mogłem znaleźć. I tak, no to wiedziałem, że jest pęknięte, bo płukając daje taki dźwięk głuchy. No i nawet tu widać, ale też tak dla sprawdzenia tego środka to popryskałem i tak to widać, gdzie pęknięcie to wychodzi czerwony kolor. Następnie ta piastka brzmi tak, że jest dobrze, w zależności jak ją trzymamy, jak ją pukniemy, jeżeli chodzi o dźwięk. A stan faktyczny wygląda tak. Też zostało to psiknięte i okazało się, że piastka zaczyna pękać mi tutaj w tym miejscu, tak jak widzicie wychodzi czerwony kolor tu i tutaj. Także no nie będę jej montował, bo jak już mam tą świadomość, także na rzut gołym okiem tego nie było widać. Teraz to jest widoczne. I tak, to jest, są sprzęgła w dolnej części skrzyni. One odpowiadają za sześć biegów. Jest to tak, ta jest niski zakres, a ta jest wysoki zakres i sześć biegów mamy jeden do sześciu na tym i od siedem do dwunastu mamy na tym sprzęgle. I jaki mi przyszedł pomysł do głowy? Bo tak, ta piastka jest w sumie, mógłbym kupić ją nową, ale jest niedostępna, trzeba czekać około dziesięć tygodni na nią. I tak, te piastki, jak tak patrzymy na nie, to tak, tutaj wpusty są takie same, zewnętrznie też takie same, z tym, że ta jest wyższa, Ta jest wyższa, bo ma więcej tarczek, a ta jest niższa, bo ma mniej tarczek. I pomysł jest taki, zawiozę ją do zakładu i obniżymy tą piastkę na wysokość tej i zrobimy rowek na pierścień. Tu jest też rowek, obniżymy go niżej. I co tu jeszcze jest różnicą? No wiadomo, tutaj też będzie trzeba obniżyć, bo jest yy, wyżej. Tu jest niżej. Yy, pogłębić otwory będzie trzeba najprawdopodobniej. Jeszcze mnie zastanawia jedna rzecz, bo tutaj w tej piastce jest mniej sprężyn, a w tej jest więcej sprężyn. I te sprężyny w sumie są takie same, bo numery katalogowe są takie same tych i tamtych. Rozmieszczenie jest takie same, z tym, że tutaj dodatkowo są jeszcze zrobione otwory na dodatkowe sprężyny. Także zastanawiam się, czy zostawić to tak, czy zrobić to jak tu i dołożyć więcej sprężyn, ale to jeszcze sobie przemyślę, bo to też by mogli mi tu chyba powiercić i zrobić na wzór tej piastki tą. Wydaje mi się, że to będzie najszybsza opcja, ale podjadę jeszcze do tego zakładu i zapytam, ile by kosztowało i czy jest możliwe dorobienie całej takiej piastki. Te piastki, które są na sprzęgłach dziewięć cali, to w jednej i w drugiej skrzyni są dobre, nie są pęknięte. Jedyną, mówię, taką wadą to są te piastki na sprzęgłach tych małych, siedmiocalowych. Teraz będę sprawdzał pęknięcia na tej piastce. Ta piastka to jest od tego sprzęgła siedem cali. Ona była akurat na biegu wstecznym i ona zostanie, o ile nie będzie pęknięta. Do tego celu służą trzy preparaty. Najpierw zmywacz. Musimy to odtłuścić i zmyć miejsce badane. Następnie psikamy środkiem penetrującym. Dokładnie wyschnie. Pozostawiamy to na od dziesięciu do pięćdziesięciu minut, tak jest napisane. Pryskałem tym środkiem penetrującym. Trochę tutaj już to leży, teraz idę to przemyję ciepłą wodą, a następnie yy, prysnę to preparatem, który, jak on się nazywa? Wywoływacz. I zobaczymy, czy ta piastka jest cała. I teraz wstrząsam preparatem i za chwilę będę pryskał. To jest preparat wywoływacz. Yy, I taką cienką warstwę nanoszę. I obserwujemy teraz, czy będą jakieś kreski z pęknięciami. Tutaj nie naniosłem.
No, tu wygląda, że ta piastka jeszcze nie zdążyła pęknąć. Ona jest od biegu, chociaż nie, od biegu wstecznego. I zamontuję ją znowu na bieg wsteczny, a na tamte pozostałe sprzęgła siedmiocalowe zamontuję nowe piastki, które mam kupione. Już w sumie mam. Na kosze siedmiocalowe już mam komplet e, części, także będę już składał te siedmiocalowe. W sumie siedmiocalowe mogę składać i dziewięcio.
Teraz mam przed sobą wałek sprzęgła siedmiocalowego i postaram się wyjaśnić, jak to działa. A więc tak, na tym wałku są zamontowane dwa sprzęgła. Z jednej strony jedno sprzęgło, z drugiej strony jest drugie sprzęgło. Te sprzęgła są zasilane olejem, bo w to miejsce tutaj, w to przychodzi, to jest tak jakby cylinder, a to jest tłok. I gdy dostanie się tutaj olej pomiędzy cylinder a tłok, to zostanie przesunięty i zaciska tarczki. Olej do tłoka jest doprowadzony poprzez otwory w wałku, tak jak widzimy tutaj. Tu jest otwór i tu jest otwór. I wzdłuż wałka są trzy otwory wydrążone i zaślepione. Czyli tak, tu są wydrążone otwory, wywiercone i tutaj, to czyli olej się przedostaje stąd tutaj i trafia na jedno sprzęgło, na jeden tłok. Drugi otwór jest tutaj, to trafia na drugie sprzęgło, a trzeci otwór, który jest w środku, tu, jest to otwór smarujący. I tu widzimy po kolei, że tu jest otwór, który smaruje łożysko stożkowe, następnie tu smaruje złożenie igiełkowe i tak samo jest z drugiej strony. Tu, tutaj są kolejne otwory, czyli muszą być wywiercone tak pod kątem z jednej strony. Jest to smarowanie tarczek sprzęgła i tu z drugiej strony również muszą być tak pod kątem wywiercone, że trafiają w ten kanał, który jest wzdłuż i smarują tarczki sprzęgła, i z drugiej strony jest to wszystko zrobione podobnie jak z tej strony. Jest doprowadzany tutaj olej do smarowania. Tu jak widzimy teraz zasilanie tłoka sprzęgła. Tak, tu mamy uszczelnienie jedno, tu mamy uszczelnienie drugie, a tu mamy uszczelnienie trzecie w tym rowku przychodzi, które współpracuje z tą ścianą tu. Następnie, co zauważyłem, że tutaj ten tłok ma tak jakby dwie przestrzenie. Jedna przestrzeń jest tu uszczelniona, a druga między tym a tym.
To jakby tutaj patrzeć, to czyli tak, to z tym to jest jedna przestrzeń, a to z tym jest druga przestrzeń. Czyli tak, olej, który dochodzi stąd tu, trafia najpierw na tą, na tą pierwszą przestrzeń między tymi dwoma uszczelniaczami. Następnie tam dalej jest kanał i u góry jest też taka jakby dysza, która zasila tą większą przestrzeń. Wtedy olej działa tutaj na to. I tak samo jest z drugiej strony. Teraz tak, dlaczego tak to jest zrobione, że nie jest dane tutaj jeden uszczelniacz tu, a drugi tutaj. Praktycznie jakbyśmy tu uszczelnili i tu byśmy uszczelnili, też by nam tłok się wysuwał. Ale wydaje mi się, że to jest zrobione w tym celu takiej zwanej modulacji sprzęgła, żeby sprzęgło się stopniowo zaciskało. Bo z tego, co tutaj widzimy, mamy duży przekrój. Tu mamy małą powierzchnię tłoka, tu mamy większą powierzchnię tłoka i tu mamy mniejszą średnicę dyszę, czyli olej przepływa wolniej, a tu mamy większą, olej przepływa szybciej. Czyli tak, skoro tutaj olej przepływa szybciej i tu mamy mniejszą średnicę, spowoduje to nam, że będziemy mieli szybszy czas przesunięcia się tłoka. Spowoduje nam to, że przy tym samym przepływie, gdzie mamy małą objętość, tłok przesunie się szybciej w danym czasie. A następnie trafi sobie tu poprzez ten otwór i zostanie doprowadzony na drugą komorę tłoka, tutaj. I tak, tu wiadomo, mamy mniejszą powierzchnię, to czyli jest mniejsza siła dociskania tarczek, ale za to będzie szybsza reakcja tłoka. To czyli będzie takie stopniowe dociśnięcie tarczek do siebie przy małej sile docisku. Następnie olej trafi tu, wypełni tą przestrzeń, gdzie już mamy większą powierzchnię. Gdy mamy większą powierzchnię, wiadomo, będzie większa siła wywierana na tarczki i będziemy mogli przenieść większy moment. Wydaje mi się, że to jest tak zrobione dlatego, żeby tarczki się nie zaciskały gwałtownie, tylko stopniowo. Że tłok najpierw się szybko wysuwa z małą siłą, zbliża się do tarczek, lekko je dociska, przenosi stopniowo moment obrotowy, a następnie olej cały czas wiadomo płynie i uzupełnia nam przestrzeń tą większą, dociska tarczki z większą siłą i możemy wtedy przenieść większy moment obrotowy. Tak mi się wydaje, że to jest po to zrobione. Jeżeli ktoś uważa i coś komuś przychodzi innego do głowy, to proszę pisać w komentarzach.
A tutaj są jeszcze cztery takie otwory z kulkami. W środku są kulki umieszczone. Są to tak zwane kanały dryfujące. Tak to jest opisane w instrukcji. Tu, gdzie jest ten kanał z tymi kulkami, otwór jest tu przewiercony do tego miejsca. A tam od tej strony, muszę pokazać, może mi się uda. Widzimy, że jest również otwór. I ten otwór jest zamykany za pomocą tej kulki. Na czym to polega? Na tym, od tego do tego miejsca mamy cały czas olej. Gdy olej dopłynie, dociśnie kulkę do tego otworu, tam do gniazda i zablokuje przepływ. Ale gdy zwolnimy ciśnienie ze sprzęgła, no to chodzi nam o to, żeby jak najszybciej się opróżniła ta przestrzeń między tłokiem a cylindrem, żeby jak najszybciej tłok się cofnął. I wydaje mi się tak, część oleju wróci, wiadomo, poprzez ten kanał, który jest sprzęgło zasilane, to wróci z powrotem, a część oleju będzie dążyła, bo to wiadomo jest siła odśrodkowa i olej będzie cały czas dopychany do krawędzi tego bębna, bo siła odśrodkowa będzie dążyła, żeby ten olej wyrzucać na zewnątrz. I gdy już jest mniejsze ciśnienie, wiadomo, kulki dryfujące są luźne, też będą dążyły, żeby docisnęło je do krawędzi bębna. Gdy je dociśnie do krawędzi bębna, to następnie one odejdą od gniazda i zrobi się przelot i ten olej również będzie wtedy siłą odśrodkową wyciągany na zewnątrz poprzez ten kanał. To jest tak jakby chodzi o to, żeby szybciej opróżnić sprzęgło z oleju. Tak to wygląda. Teraz zabieram się za składanie tego sprzęgła. Mam nadzieję, że to w jakiś taki sposób wyjaśniłem, zrozumiały. Do tej skrzyni mam kupiony komplet wszystkich uszczelnień na całą skrzynię, na wszystkie sprzęgła, na komplet cały. Tu wiadomo, że te uszczelnienia może mogłyby i zostać, te pierścienie tutaj, bo one są jeszcze w dobrym stanie, tak jak ten i ten. Ale no nie mogłem dostać pojedynczych uszczelnień, to kupiłem cały komplet. Dlatego wymienię wszystkie uszczelnienia, bo po co mają te uszczelnienia leżeć na półce, jak mogą być zamontowane do skrzyni. A druga sprawa, no i serwisówka również podaje, że przy każdym remoncie skrzyni należy wymienić cały komplet uszczelnień. Gdyby one nie były dostępne, to byśmy tutaj robili w inny sposób, ale że są, także wymieniam wszystkie. Przejrzałem wszystkie uszczelki, okazało się, że nie ma tych pierścieni tego i tego, także one zostają. Są pierścienie w komplecie na inne sprzęgła, na to akurat nie ma. Myślałem, że będzie cały komplet uszczelnień, ale jednak nie jest wszystko. Także zakładam teraz te gumowe uszczelki na tłoki.
Te uszczelki są takie o takim przekroju prostokąta, z jednej strony zaokrąglone. Dobra, już mam założoną uszczelkę. Teraz smaruję olejem te powierzchnie, które współpracują z tłokiem, pierścienie oraz tą gumową uszczelkę na tłoku również smaruję. Dobra, wszystkie powierzchnie, które współpracują ze sobą, są posmarowane olejem. Teraz mogę zamontować tłok. O, stopniowo udało się. Dobra, tłok mamy zamontowany, tłok już się oparł o bęben cylindra. Następnie teraz przychodzą tutaj tarczki. E, tarczki mam tutaj posegregowane. E, wszystkie tarczki dokładnie sobie obejrzałem pod względem zużycia. E, I tak jak widać, tarczki są dobre. A tak wyglądały zużyte tarczki. To widzimy, to już tak już naprawdę bardzo mocno zużyta. I oraz takie tarczki, które miały takie pęknięcia, gdzie one były. Tak jak tu widzimy, że nam zaczyna to po prostu tak pękać. To ona tu się wydaje, że jest dobra, ale tu okładzina zaczyna pękać. To też to podkładałem. I z dwóch skrzyń wybrałem tarczki, te, które się kwalifikują do ponownego montażu. Każdą tarczkę czyszczę ładnie, oglądam, czy nie jest uszkodzona i odkładam na bok. A luz między tarczkami dla tego sprzęgła powinien się mieścić w przedziale od trzy i pół do trzy i dziewięć milimetra. Także to tak zwany skok tłoka. Także zabieram się teraz za montaż tarczek. Zacznę od tych grubszych. Tu mam tarczki poskładane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W tej chwili wszystko robię na sucho, żeby ustawić luz. I składam to na razie bez sprężyn. Dopiero po... Może włożę sobie dwie sprężyny tylko, żeby to mi ładnie odpychało. Tak. Tu są takie kołki prowadzące tłok. Trzeba nimi trafić. Składam tą piastkę. Tak jak mówiłem wcześniej, z dwóch przekładni wybrałem tarczki najlepsze. Przejrzałem wszystkie tarczki pod względem pęknięć, uszkodzeń oraz pomierzyłem grubość. Grubość tych tarczek powinna się mieścić w przedziale dwa dziewięćdziesiąt dwa do trzy zero pięć. Tutaj mierząc, każda tarczka miała trzy, powyżej trójki. Także tarczki się jeszcze nadają do ponownego montażu. I tu mam przekładki. Przekładki są w dwóch grubościach.
dwa jeden i dwa cztery. I tu już sobie pokompletowałem na trzy kolejne sprzęgła. Pomierzyłem sobie grubości całych pakietów. Są mniej więcej jednakowe. Później je zamontuję tutaj na kosz i zmierzę jeszcze, jaki jest luz. A tutaj wyszło mi tak, że daję trzy przekładki, muszę dać te dwa cztery i dwie przekładki dwa jeden. I tak wychodzi mi, że jest tutaj jednakowa wysokość tych kompletów. A tu już mam zmontowany jeden zestaw. To tutaj mam teraz ustawiony szczelinomierz na trzy pięćdziesiąt pięć i on mi tu się fajnie mieści między tłok i tarczki. Praktycznie w drugim miejscu jest tak samo. A luz jaki tutaj powinien A luz jaki tutaj powinien występować, to jest od trzy i pół do trzy przecinek dziewięć. Tak zwany skok tłoka. Taki ustawiamy. Także tutaj to się mieści. Jeszcze to wszystko posprawdzam na kolejnych sprzęgłach. I tak, do tych sprzęgieł mam kupione trzy nowe piastki. Zaraz pokażę. Trzy nowe to są w oryginale te piastki kupione. A czwarta piastka to będzie używana piastka i to będzie zamontowana na koszu od biegu wstecznego. Tam, gdzie się to mniej używa. Ogólnie miałbym dwie używane dobre te siedmiocalowe piastki, no ale postanowiłem, że na te sprzęgła właśnie u góry skrzyni, co są, są trzy biegi na nich i co, co się najczęściej przełączają, zamontuję po prostu nowe te piastki, a tamtą starą zamontuję po prostu na bieg wsteczny do drugiej skrzyni. Wiadomo, bieg wsteczny jest rzadziej używany, to może być tam zamontowana ta y, stara piastka. A tą piastkę, co pokazywałem wcześniej na filmie, gdzie jechałem, żeby mi y, przerobili albo dorobili, to stanęło na tym, że dorobiliśmy taką piastkę i to jest ta piastka i to jest piastka na sprzęgło osiem cali. Zaraz pokażę, co my tutaj zmieniliśmy. Y, tu mam założone tarczki, pościągam je. Na te sprzęgła również powybierałem wszystkie y, używane tarczki, pomierzę grubość i y, pokompletuję, żeby był odpowiedni luz. Y, I tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą dorobioną piastkę. Zrobiliśmy trochę taką zmianę konstrukcyjną w tej piastce, bo zaraz wam pokażę. Jak widzimy te używane piastki, to one pękały w tych miejscach, gdzie są te przecięcia. Tu Głównie pękały właśnie na tych y, przecięciach. Dlatego postanowiłem, że zmienimy trochę konstrukcję i zrobimy to w ten sposób, bo tu jest ta, która była oryginalna, a tu jest ta, którą my zrobiliśmy. Zrobiliśmy taką zmianę, że zamiast tych przecięć tutaj, bo te przecięcia są po to, żeby doprowadzały olej na smarowanie tarczek, bo tu jest wałek, wiadomo, i jest ten otwór smarujący, który doprowadza cały czas olej do tarczek, bo tarczki muszą być smarowane. Zwłaszcza gdy sprzęgło jest y, luźne, to musi być smarowane, bo jak jest zaciśnięte, to już to nie jest tak konieczne smarowanie, ale przy luźnym sprzęgle musi być cały czas smarowane. I tutaj zrobiliśmy to w ten sposób, że powierciliśmy otwory i otwory są przesunięte względem siebie. Tak to wygląda i tu nie jest do końca przecięte. Wydaje mi się, że powinno być lepiej, bo, bo nie mamy przecięcia przez całość, tylko mamy to w kilku miejscach zrobione i na przemian. Też to jest w czterech tak jakby miejscach. Czy na jednej wysokości są cztery otwory, później następne cztery otwory. Jest, są trzy otwory przesunięte względem siebie. Także łącznie jest dwanaście tych otworów smarujących. Tu jest też tak dojechane do końca jak w tym przypadku. I tu jest też zatoczone, żeby ten olej tam się dostawał i smarował. No i ten pierścień, który tutaj był w tej starej, jest też zrobiony rowek. Ten pierścień chyba takie ma zadanie, żeby ten olej właśnie tutaj chyba nie wypływał, tylko żeby tu się gromadził. Tak mi się wydaje. To zrobiliśmy podobnie. Teraz tylko kwestia, czy jest dobry materiał zastosowany i, i no zobaczymy, jak to będzie działało. Bo tak jak widzieliście, ta jest pęknięta. Pęknięcie jest niewidoczne, tylko było widoczne pod wpływem tego preparatu, który używałem do sprawdzenia pęknięć tej chemii. I teraz tak, mam teraz tą zrobioną, zobaczymy, jak będzie działała. I plan jest taki, że na następną skrzynię przerobimy właśnie raczej wszystkie piastki w ten sam sposób co tą, jak będę składał następną skrzynię, a tą zrobię no, na tych oryginalnych częściach w ten sam sposób, ewentualnie tylko z tą zmianą, z tym, z tą piastką, bo ona nie jest dostępna, trzeba czekać trzy miesiące na nią, a nie chcę, żeby ta robota tak długo stała. Każdy swój wolny czas, jaki tam uda mi się wygospodarować, to tu poświęcam na tą skrzynię. Teraz trochę miałem przerwy z tą skrzynią, ale już mam wszystkie części, także myślę, że już to się ruszy i powoli będziemy to składać. To wiadomo, później przed montażem wszystkie tarczki trzeba nasączyć olejem i to wszystko złożyć na mosta.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move.
I na koniec dnia udało mi się złożyć jeden pakiet sprzęgła. Tutaj mam olej, tarczki przed montażem sobie namaczałem w oleju. I tutaj montowałem na sprzęgło. No te tarczki są używane, także one są nasączone. Gdyby były nowe, to by trzeba było je wsadzić w olej, żeby sobie poleżały trochę dłużej. Także pierwsze sprzęgło do skrzyni złożone. Tu jeszcze koło zębate i łożysko z drugiej strony. Bęben z kołem i łożysko i gotowe. Także to by było na dzisiaj tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.